Coś na służbie.
<laughs> Właśnie mu próbowałam zepsuć randkę, a ty mi mówisz, że jeszcze miła jestem.
Jaka randka?
No z Saszą, nie? Lol.
W sumie jakbym wiedział, że to on, to bym go nie odbijał nawet. Znaczy co? Kto to powiedział?
Oj, zazdrość jest, jest zazdrość. No w sumie była rywalizacja o jedną dziewczynę.
Prawda, nieprawda.
Mm-mm.
No kogo niby rywalizujemy?
Teraz już nikogo. No co, no szalał? Nie wiem, że gość będzie uciekał tą pod Pepe Garcią.
Coś się stało, panie władzo.
No kurwa.
Jest w porządku.
Neguj to osiemdziesiątkę.
Halo, co pan chce?
Na pobocze pan zjedzie, nie zadaje pan głupich pytań, silnik pan
czterdzieści neguje osiemdziesiątkę,
Nie, to
wyłączy.
pojazd zjechał na pobocze.
pierdolę.
Tak, pierdolisz?
Neguję!
No nie, no nie chcę.
Wstrzymamy z powrotem dziesięć osiemdziesiąt.
Dajcie mi spokój.
Dać pomogę.
Jedziemy koło muzeum dziesięć dwadzieścia jeden akcja dwa.
Kasyna.
A co ja powiedziałam, jak nie kasyna? Wjeżdżamy na teren kasyna, jesteśmy na torze. Kręcimy się w kółko obecnie.
Akcja dwa sobie przejdź, tak?
Cały czas kręcimy się w kółko na terenie kasyna, na torze.
No chyba kurwa sobie śnisz. No, skoczek kaskaderski w kierunku Miru Parku jedzie, piątka zawraca od razu.
Dobra, łapię go. Jakie auto?
O
Papa Garcia.
Pepe Garcia.
kurwa, Papa Garcia jebana.
A, muzeum Pegas.
Ale w, nie wiem. Pan to...
Kod czerwony od razu na projazd.
Jak się nazywa ten pojazd?
Candy.
Jaki pojazd dokładnie?
Candy, Volkswagen Candy. Amator jebany. Amator jebany.
Dać mu lekko?
Potwierdzam, dawaj mu, dawaj mu. Trzemy go od razu, bo to szkoda czasu. Super.
Dałem.
czterdzieści, kod czerwony od razu na pojazd.
Oj, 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 kurwa, jakie turbulencje, panie władzo. Proszę to się, proszę się uspokoić.
Co ty, gościu, uciekasz?
zero sześć przejmę jeden Explorer.
Kierunek zachodni Sandros Avenue.
Pan bawił się w lotnika, więc możemy spokojnie w wolnym momencie poza miastem przejść do manewru.
Oho. Siema.
Co jest?
Centrum miasta obecnie kierują się w stronę Muzeum Sandros Avenue, kierunek zachodni.
O nie.
Boisz się bana? A w sumie.
No, prawie, prawie. Oj chuj. Patrzyłem na odwróconej kamerze. On się mnie pyta? No, czyli to się auto kurwa wjebało. Będzie dalej pościg, oni nie wiedzą na co <laughs> to się szykuje. Dobra, już sobie zaznaczę mapę. To było tutaj, nie? Tak. Dobra, muszę teraz... Oj, chuj. Wow, panie władzo! O. Dobra, teraz, teraz albo nigdy, widzowie. <laughs> Dobrze, dobrze, wariacie, tak rób. Pchaj mnie, pchaj. O kurwa. Też polecieli, też polecieli. <laughs> Ale się rozkurwi.
Aktualnie Lake Vinewood Drive, kierunek wschodni. Prędkość około stu kilometrów na godzinę.
Wow, panie władzo.
Oj, solidne dziesięć pięćdziesiąt.
O, bierzemy jeden challengerem aktualnie. Aktualnie Lake Vinewood Drive w kierunku południowym.
Zbliż się do niego tą oponę jedna.
U dwa G T R.
Nie!
Oj, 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 barara, podskoczył. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
To co wszyscy za gościem, tak?
Jakim ty jesteś idiotą, to nie mam słów.
<laughs> Kurwa, weź tego gościa, please, wynieś, bo to...
Mam go na mojej pozycji.
Eee, seta do dychy.
Mam go na mojej pozycji, pilne wsparcie.
Kurwa, bez jaj już.
Dycha, skontaktuj się.
Kurwa, jeszcze czegoś takiego to ja nie widziałam od powrotu. <laughs> Obiecuję.
To jedziemy.
Zwątpiłam w ludzkość dzisiaj.
zero pięć, zabierzcie go na komendę Mission Row.
Po jednym patrolu?
Dzień dobry.
Dobra, facet, wstawaj.
O, jacyś medycy tu przychodzą. Pani, oni mi pomogą. Tak, tutaj. Zgadza się.
Cześć. O, kurde, tak się fajnie rozmawiało.
Lub policeman.